Odkryj najnowsze, wzruszające zdjęcia księcia Harry'ego i księżniczki Meghan z okazji urodzin ich dzieci. Przyjrzymy się uroczym momentom z życia Lilibet i Archiego, a także zobaczymy, jak para spędza czas w swoim rodzinnym kręgu. Zobacz i daj znać, co myślisz. Na Instagramie z okazji czwartego urodzin Lilibet księżna Meghan dzieli się prywatnymi, rodzinnymi zdjęciami, ukazując uroczą więź między córeczką a księciem Harrym, co wzrusza fanów do głębi i pokazuje piękno rodzinnych chwil. Serdeczny moment uchwycony na zdjęciu pokazuje księcia Harry'ego z jego nowonarodzoną córeczką w ramionach, gdzie wzajemne spojrzenia wyrażają głęboką więź, o której księżna Meghan wspomina w swoim wpisie, tworząc wrażenie intymności. W najnowszych wpisach na Instagramie Meghan i książę Harry z radością uczestniczą w koncercie Beyoncé, dzieląc się swoją niezwykłą, wieczorną przygodą z fanami i dziękując artystce za niezapomniane wrażenia. Uśmiechnięta Meghan otula ramionami Harry'ego, a ich wspólne selfie emanuje ciepłem i bliskością, ukazując szczęśliwą parę w objęciach, co wzbudza radość i zachwyt wśród obserwatorów. Z okazji szóstych urodzin Archiego księżna Meghan prezentuje urokliwe zdjęcie syna na tle bajecznego zachodu słońca w Montecito, wyrażając ogromną miłość i wdzięczność za wszystkie życzenia, co dodatkowo podkreśla wyjątkowość tej rodzinnej chwili. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w czarno-białej tonacji, księżniczka Meghan zachwyca swoich fanów Instagrama nowymi zdjęciami swoich uroczych dzieci, Lili i Archiego, a do tego dołącza uroczy kadr z księciem Harrym, który trzyma Archiego za rękę, a Lilibet spoczywa na jego ramieniu, ukazując rodzinny spokój. Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego księżniczka Meghan dzieli się z obserwatorami Instagrama uroczymi zdjęciami swoich dzieci spędzających wiosenny dzień na pomocy w sadzeniu róż w ogrodzie, gdzie Lilibet, w różowym topie do długich czerwonych włosów, wniesie trochę koloru do uroczego obrazu. Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego młody Archie, w granatowym długim rękawie, uważnie rozgląda się za idealnym kwiatem w ogrodzie księżniczki, wybierając bladoróżowy kwiat, a księżniczka Meghan dołącza do zdjęć słowa: niedzielna miłość z moimi małymi skarbami. W maju dwa tysiące dwudziestego roku, z okazji pierwszych urodzin Archiego, brytyjska organizacja pomocowa Save the Children publikuje wzruszające nagranie, na którym mama Meghan czyta swojemu synowi książkę Kaczka Koik, a cała scena jest sfilmowana przez tatę Archiego, księcia Harry'ego. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku książę i księżniczka Sussex dzielą się uroczystymi, czarno-białymi zdjęciami, komentując z wdzięcznością gorące życzenia i wsparcie, jakie otrzymali od całego świata od momentu powitania ich synka przed dwoma dniami, celebrując rodzinny moment. Wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku Meghan i Harry celebrują narodziny syna, co uzupełnia ich szczęście w miłości i przynosi radość całej rodzinie królewskiej, wnosząc nową energię do ich życia.
Niecały miesiąc później Meghan i Harry dzielą się z fanami na Instagramie cudowną nowiną: ich syn otrzymał imię Archie Harrison Mountbatten Windsor i już poznał królową Elżbietę oraz księcia Filipa. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku oczekiwanie ma swój finał. Na oficjalnym koncie instagramowym Harry'ego i Meghan ogłaszana jest bezcenna nowina o narodzinach ich pierwszego dziecka, zdrowego chłopca ważącego trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt gramów. W maju dwa tysiące osiemnastego roku, po wymarzonej ceremonii ślubnej, Meghan Markle staje się Herzogin von Sussex, a wraz z nowym tytułem otrzymuje własne, wyjątkowe wizerunkowe wizerunku, symbolizujące jej nową rolę.